A więc tak. Podobno dzisiaj była aktualizacja niedawno. Ja nic nie pobierałem. Ale było też możliwe, bo wcześniej była aktualizacja, ale nic tak naprawdę nowego nie weszło. I tak, od wczoraj jest to tło w lobby. Jedno mnie tak jak naprawdę zdziwiło, co robi tu lama z Lego. To jest ciekawe, bo wiemy, że mamy nawiązanie do Eminema, ale że do Lego. W każdym bądź razie zobaczymy, czy coś na mapie się zmieniło. No, czyli okej, jestem już w lobby. I zobacz. To jest meteoryt? A? Ej, nie wiem, on jest na mapie? Jest na mapie. Lecimy na niego. Lecimy na meteoryt. O, no faktycznie jest. Lecimy na niego, nie wiem, bo... Ohoho! Nie wiedziałem, że meteoryt wróci. Nie wiem, cieszę się z tego powodu. Nie wiem, tak to mam powiedzieć, bo trochę... To jest kurde meteoryt. Aha. No to dobra. Pół serwera już to... Aha. Okej. No to dobra, dzięki. Nie wiem, Kasika tu trzeba wylądować, jakiś lód zebrać, bo widzicie, co tam się dzieje. To już połowa serwera się... No, połowa serwera to nie dwoje osób. Ale wiecie, o co mi chodzi. Kurna, ale nie, ja tam muszę lecieć. No nie, no. Kurde, czemu oni już są hopie na ziemi, nie? To mnie... Mamy jakąś pompę. Drum shotgun? Okej. Chyba gramy nowymi brońmi w tej aktu... Okej. Dobra. Jakby, co to robiło? Nie wiem to. Jakoś...
No to fajnie. No to super, dobra, wywaliliśmy się. Okej. Gramy. Dobra, to już jesteśmy w prelobby w drugiej gierce. I no, powiem tak, no. Fortnite się zmienił. Co to? Co to? To jest jakoś oznaczone na... Nie, to jest pod tym. Co to? To jest punkt zero? To było wcześniej? Dajcie znać, czy to było wcześniej, bo mnie to strasznie interesuje. Dobra, nie wiem. No ale co ty robisz, krzak? Ja pierdzielę. Dlaczego tutaj ludzie się pocą tak jakby, nie wiem. No ale człowieku, weź mi wytłumacz to. Nie wiem, gościu. Nie wiem, ja chcę tylko obczaić mapę, nowe rzeczy, a tu kurna. <laughs> Nie wiem. Tu są ludzie spoceni strasznie. Się chłopie nic nie da ten. Nic się nie da zobaczyć nowego, bo tu widzisz, co tu się dzieje. Co? No więc tak, trzecie prelobby, bo tam mi się wydaje, że za bardzo się pocą. No, no nie tylko mi się wydaje. Ale ja nie wiem, po co ta pompa wrzuciła, bo jakby... Co to? Czemu on jest czarny? Dobra, nie wiem, lądujemy, rozwalamy lobby i kurde dopiero... Bo to kurde nie ma sensu według mnie to lecieć od razu na jakieś nowe miejscówki i tracić rangę. Jakby chociaż może teraz.
Typy lecą na... I powiedz... Dobra, jeszcze się nie wyłożyliśmy, jest sukces, nie? Ogólnie mamy grappler. Skrzynka jakaś. Krzak. Nie wiem, po co go biorę, ale... Nie? Na latanie solo. Na dół już trochę mniej, bo masz trochę mniej lutu. A ja jestem ciekawy, co jest w tym bunkrze. Bo on chyba nigdy nie został otwarty. O. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy snajpereczkę. Ja wam pokażę skilla ze snajperki. Bo nie są dobre. Dobra. Nie wiem, idziemy. Gdzie jest ten? Nie, ja jestem ślepy. Ty, gdzie jest ten meteoryt? To jest jakaś dziura. Nie to koło przyjemnego, nie koło przyjemnego. Tu gdzieś było to. Ja tu na sklepowej, nie na sklepowej. Tak, na sklepowej lądowałem. Tam, Kasika, w tamtą stronę. Nie wiem, ja jestem ślepy chyba. Albo tu go na mapie nie ma. Po prostu. Zobaczymy. Ej, ja myślałem, że to typy były. Ale czemu ja to mogę edytować to? Co to jest w ogóle? Jak wiecie, o co w tym chodzi, czemu ja to mogę edytować, to fajnie, jakbyście dali znać, bo o RPG. Ale zamiast tego sobie wezmę nie SMG, tylko to.
Aha, okej. No to powiem wam tak, no. Jest lipa z rakietami. I w ogóle z amunicją jest lipa. Ale tam był typ, czy... Zmieniacz burzy? Zmieniacz burzy i strzelba bębnowa. To działa tak jak ostatnio, to jak zawsze? Czekaj. Tak, to działa tak samo. Ty, ale zarąbiście. Ej, czekaj, mnie też to bije? Tak, i to od razu po 5 bije. Wow. Fajnie, że to wróciło nawet, ale ja nie będę z tego korzystał. Ale dobrze wiedzieć, że coś takiego jest. No więc tak, jesteśmy w kolejnym prelobby. Nie wiem, czy coś mam jeszcze mówić, bo... Powiem tak, no. I gdzie jest ten meteor? Tu jest ten meteor. Przysięgam, że ja go wcześniej nie widziałem. Dobra, nie wiem, lecę gdzieś, żeby jakieś bronie zdobyć. Żeby kurde... Aha, dobra, nie? Już zauważyłem coś.
Proszę. Nalot. Nalot? Nalot. Chodź tu, matole. Teraz się zabawimy. Dobra. Złomostrzelina. Mamy złomostrzelinę. A jak to kurde działa? Czekajcie. Muszę to wytestować. Dajmy, chcę tu. Aha. Aha, czyli tu randomowe po prostu rzeczy spadały z nieba. I jak rzucisz to do gracza, to mu boksa i jego, nie? Rozwali. O, nalot kolejny. Pistolet krzemieniowy. W ogóle to jest jakiś lód. Tu ammo i matsy dało. Ale jaja. Nie wiedziałem, że to też daje ammo i matsy. A, i to jeszcze nie daje maców. Ej, spoko. Spoko rozwiązanie, ty. Takich spoców. Ohoho. A jest chyba na zero budowania. Kolejny nalot. Nie, ja chcę to wytestować. O, pyk i pyk. Łohoho, łohoho. Zakochałem się w tej grze. Nie wiem, kurde gościu. Tu jest emeczka, sobie ją zaznaczę. Ej, nie wiem, myślicie, że jest ktoś na tym meteorycie? A nas się wyjdzie. Oho, ktoś tam nalotu używa. Co? O, kolejne się tak jakby wysepki pojawiły. Ej, a jestem ciekaw. A nie, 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 mam już swoją pompeczkę. Już, proszę państwa. Ja już mam swoją pompę.
Ale nikt tutaj nie leciał. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Ej, mega, mega ładnie to wygląda. Ej, a jak ja skoczę, to mnie to jakoś teleportnie, czy coś? Czy dostanę full damage? Nie, raczej nie powinienem nie, bo mam ten efekt. Nie, nie powinienem dostać damage'u, aczkolwiek. Aha. No to super. Jakby. Ohoho. Sorry, guys. Łohoho. Nieźle główka siadnęła. Okej. Ej, ja wam... Ja trzy fragi. <laughs> Kocham nalot, kocham nalot, kocham nalot, widzowie. Ja kocham nalot od dzisiaj. To jest najlepsza rzecz, która mogła być w tym sezonie. Ej, co to? Nowa rzecz? Granatnik na granaty zbliżeniowe? Jak to? A to jest to? Ja to dobrze ja to pamiętam, co to jest? Czy mi się wydaje? Nikt nie ma leczenia. Świetnie. Ja wam powiem, że zakochałem się w tych nalotach. To jest najlepsza rzecz, która mogła być w Fortnite. Autentycznie nie wyobrażam sobie lepszej rzeczy. Ej, a jak to działało? Czekaj. Bez sensu to działa. Ja bym chciał to na typie jakimś wypróbować, który tak wiesz, on niczym nie wie, nie? Ale króly dostanie... Co to? Co zielone tam? Oho. Yep. Oho, ho. Pozwólcie. On ma 2 HP, nie wierzę.
Oho, ho. Ja wam powiem, że to nie jest zbyt dobra sytuacja. No to fajnie, dobra. Ale nie wiem, powiem wam, że GG, że to była najlepsza gra, którą mieliśmy do tej pory. I dużo rzeczy odkryliśmy, fajnych rzeczy. Przeprogresowaliśmy z diamentem. I więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście dziękuję za oglądanie. No i siema!